Jakiś czas temu mówiłem wam o samym Abbathorze, a dzisiaj przejdziemy do jego kościoła. Tak jak w przypadku Dugmarena Jasnego Płaszcza, od czasów niepokoju wszyscy klerycy Abbathora byli mężczyznami, choć ostatnio zaczęły pojawiać się wśród nich kobiety. I choć Abbathor jest publicznie znienawidzony w krasnoludzkim społeczeństwie, większość krasnoludów dała się więcej niż raz pochłonąć uosabianej przez niego żądzy skarbów. Z tego powodu też oddają mu mimo wszystko cześć, ponieważ jest on częścią Mordin Saman. Jest nawet przekleństwo poszło do Abbathora, jako określenie złota, które zostało zagubione. Nowincjusze wśród duchownych znani są jako poszukiwacze złota, zaś pełnoprawni kapłani jako ręce chciwości. I później mamy standardowo rangi. Poszukiwacz miedzi, poszukiwacz srebra, blask elektrum, poszukiwacz złota, plądrujący platynę i skąpiec mitrilu. Najstarsi spośród kapłanów noszą indywidualne tytuły, chociaż wszyscy znani są jako mistrzowie chciwości. Wszystkich kapłanów Abbathora zaś nazywa się arnatorzy, co po krasnoludzku oznacza ci, których pochłania, pochłania chciwość. Dogmat religii jest bardzo ciekawy. Dąż do tego, co błyszczy lub lśni i ciesz się z posiadania tego. Bogactwa ziemi zostały stworzone dla tych krasnoludów, które są wystarczająco silne i przebiegłe, by zdobyć je za pomocą wszelkich niezbędnych środków. Chciwość jest w porządku, ponieważ motywuje do zdobywania i posiadania wszystkiego, co jest cenne. Nie wolno natomiast zgarniać bogactwa innych krasnoludów, ani spiskować przeciwko duchownym Abbathora, gdyż takie spory w imię chciwości osłabiają klan. Jeśli chodzi o aktywność duchownych, ci podobnie jak ich Bóg dążą do wzbogacenia się. Wykorzystują swoją pozycję i wpływy, by wykraść lub załatwić sobie jakieś osobiste bogactwo. Pamiętajcie, że nadal mówimy o duchowieństwie Abbathora, nie o tym <laughs> naszym. Te bogactwa zaś ukrywają w jakichś odległych, bardzo dobrze ukrytych kryjówkach, dzięki którym będą mogli przejść na emeryturę w luksusie. Istnieje jednak jedna zasada. Nie wolno nic zajumać innym krasnoludom, ani działać na szkodę innego kapłana Abbathora. Niezależnie, czy chodzi tu o uszczerbek na zdrowiu, czy uszczuplenie jego sakiewki. Jest to niesławne przykazanie Abbathora, o którym często przypomina się krasnoludzkim złodziejom. Nikt oczywiście nie mówi, że zostało ono stworzone tylko po to, by nie wywieszać wszystkich kapłanów Abbathora, którzy coś ukradli. I chociaż Abbathor nie lubi Dumathoina, klerycy obu bóstw wraz z klerem Vergadaina współpracują w celu wzbogacenia wszystkich krasnoludów. Przy czym kapłani Boga Chciwości często uciekają się do podstępu, zawierając podejrzane układy. Są za to świetnymi przemytnikami dzięki licznym podziemnym, znanym tylko krasnoludom drogom. Dzięki temu krasnoludzcy kupcy mogą uniknąć ceł i ograniczeń w transporcie towarów pomiędzy poszczególnymi krainami. W przeciwieństwie natomiast do innych przedstawicieli swojej rasy, kapłani Abbathora handlują z każdym, nawet z duergarami, drołami, ilitidami, orkami, gigantami, zentaraimami i wszystkimi, którzy są naturalnymi wrogami swojej rasy. Wielokrotnie sprzedawali również inne krasnoludy w niewolę. Wszyscy oczywiście się tak samo tłumaczą, że to nie oni, to działo się pod urokiem Abbathora. Abbathor nie ma jako tako swoich zakonów paladyńskich, jednakże Bóg Chciwości potajemnie przejął jedną z sekretnych krasnoludzkich yy, sekt pod swoje skrzydła.
Kult ten zwie się Smoczym Kultem i należy go mylić z kultem smoka, bo przyjdzie fanorek i was wychłoszcze. Kapłani tego kultu zatrudniają się jako szpiedzy i działają głównie w północy Faerunu, wśród odizolowanych krasnoludzkich społeczności. Kult ten czci smoki i inne potężne bestie, dążąc do współpracy z nimi i wykorzystania w walce ze swymi wrogami. Kierują się oni nienawiścią do wszystkich ras i stworzeń, które w przeszłości gnębiły lub zabijały krasnoludy. Czasem napadają na niekrasnoludzkich poszukiwaczy wędrujących po dzikich krainach północy. Obecnie, potrzebując bogactwa na prowadzenie swej działalności, dążą do zwiększenia liczby kultystów i posiadanych przez siebie przedmiotów i bogactw. Wszyscy kapłani Abbathora oficjalnie noszą jaskrawo-czerwone szaty, na które wdziewają skórzaną zbroję i skórzane czapki. Nigdy nie noszą hełmów ani bogatych ozdób czy biżuterii poza świątyniami. Wszystko ze względu na powiedzenie ich Boga. Najlepsze jest zawsze skryte. Jeśli da się sprawę załatwić po cichu, preferują uzbrojenie i narzędzia łotrzyków. Jednakże ruszając do boju, przywdziewają najlepszą dostępną zbroję i broń, którą potrafią się posługiwać. Nigdy otwarcie nie pokazują symbolu Abbathora, ani nie głoszą jego imienia, by nie ściągnąć na siebie gniewu innych lub chęci odebrana, odebrania im zebranego złota. Najfajniejsze są święta ku czci Abbathora, ponieważ nie mają stałych terminów, nie są też świętami ruchomymi. Wyznawcy Boga Chciwości świętują zaćmienia słońca i wszelkie inne okazje, gdy słońce jest skrywane przez ciemność, łącznie z wybuchami wulkanów, których pyły przesłaniają niebo. Raz do roku kapłani Abbathora muszą złożyć na ołtarzu ofiarę z jakiegoś stworzenia. Przy czym nie jest ustalone, czy musi zrobić to każdy kapłan, czy na przykład może to zrobić zgrupowanie kapłanów. Prawdopodobnie to pierwsze, co da ciekawy motyw naszej postaci, jeżeli postanowimy zagrać klerykiem Abbathora. Ważne jest, że musi to być wróg krasnoludów, przy czym nie jest określone, czym jest ten wróg. Bo do wrogów krasnoludów można zaliczyć całe rasy, na przykład orki, trolle, giganty, droły i tak dalej, ale można też podpiąć jednostkę. Więc nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś poświęcił na przykład mm, zająca czy dzika, który wszedł ci w drogę na polu, przez co uznałeś go za wroga krasnoludów. Jeśli jesteś krasnoludem oczywiście. Albo na przykład drużynowego elfa, który ci dokuczał w ostatnim czasie. Po złożeniu ofiary wierni przynoszą klejnoty w ofierze dla Boga, zaś te umieszczane są na ciele złożone, składanej ofiary i muszą dotykać jej krwi. W żadnym podręczniku nie jest y, zapisane, w jakim dniu ta ofiara powinna być złożona, ale po przeanalizowaniu wszystkich tekstów i długich dyskusjach z szamanem w To ja go tnę, doszliśmy do wniosku, że musi to być albo ostatni, albo pierwszy dzień każdego roku. Chodzi głównie o zapis, wedle którego wartość ofiary określa ilość łaski Abbathora, która przyniesie korzyść ofiarującemu ją kapłanowi w nadchodzącym roku. I nawet kapłani odnoszą się do tej praktyki jako do kupowania łaski. Następnie ofiara jest spalana na popiół, choć klejnoty i cenne przedmioty Abbathor zabiera dla siebie.
Albo, jak wielu uważa, trafiają do kieszeni kapłana. Co do wspomnianej łaski Abbathora, to obejmuje ona nawet drobne rzeczy, takie jak usypianie strażników lub rozpraszanie ich, tworzenie cieni i chmur przysłaniających księżyc, by krasnoludzki złodziej mógł wymknąć się ze zrabowanym skarbem. Przy czym takowa łaska może również pojawić się podczas walki, ułatwiając łotrowi skrycie się w cieniu, by zaatakować z ukrycia. W łaski Abbathora można wkupić się również składając wspomnianą ofiarę w innych porach w ciągu roku. Zwyczajem jest również złożenie ofiary Bogu chciwości, gdy po raz pierwszy oddaje się mu cześć w danej świątyni. Świątynie Wielkiego Mistrza Chciwości, bo tak nazywa się również Abbathora, zawsze znajdują się w podziemnych jaskiniach lub tajnych, pozbawionych okien pomieszczeniach. Po środku zawsze stoi ołtarz będący masywnym, prostym blokiem kamiennym, poczerniałym oczywiście od ilości e, przeprowadzonych na nim ciałopaleń. W ogóle świątynię łatwo pomylić ze skarbcami, ponieważ ich ściany pokryte są wykonanymi ze złota liśćmi i zawsze gdzieś tam znajduje się skrytka pełna zrabowanych skarbów. Zdarza się, że za świątynię Abbathora służy jaskinia będąca leżem zabitego smoka. Jeśli chodzi o znane nazwy, to świątynie Abbathora są cztery. Pierwsza z nich, znana Abaj Abbathor, znajduje się w będącym pod protektoratem Kormyru mieście Tezir. Łamie ona wszelkie zasady budowania świątyń Abbathora, o których usłyszeliście przed chwilą, ponieważ jest grupą niskich, krasnoludzkich budynków z oknami, które otoczono wysokim, kolczastym płotem. Razem tworzą coś w rodzaju klasztoru zbierającego duchownych boga chciwości. I jedyne, co o niej wiemy, to fakt, że przed główną bramą znajduje się budynek, w którym kapłani sprzedają klejnoty i magiczne przedmioty. Musicie uważać podczas przebywania tam, ponieważ klerycy ugoszczą was miło, będą żartować, proponować picie, jedzenie, ale nieustannie będą bezlitośnie licytować się o każdą monetę, chcąc puścić was w samych onucach. Drugim miejscem kultu Abbathora była Hala Wielkich Toporów. W tej trzypiętrowej świątyni oddawano cześć wszystkim krasnoludzkim bogom. Znajdowała się w Mydranor, ale ponieważ Mydranor to ruiny, ominiemy jej omawianie. Trzecia świątynia to nieposiadająca nazwy struktura umieszczona w rozpadlinie w, miecz, w Górach Mieczy, na południowy zachód od Phandalinu. Są to opuszczone ruiny, które możecie zbadać w przygodzie Dragon of Icespire Peak. Ta niewielka budowla posiada wiele ukrytych drzwi i przejść. Wysunięta najbardziej na wschód komnata, znana jako Sala Chciwości, zawiera cenny, ale solidnie umocowany klejnot, który spowoduje eksplozję, gdy go naruszyć. No i na samym końcu jest jeszcze Aefarn, zwany Domem Złota, będący ufortyfikowanym kompleksem świątynnym, w którym składa się większość bogactw, które zgromadził kler Abbathora. Długo zastanawialiśmy się nad jego kanonicznością, ponieważ jest on wspomniany zaledwie tylko w jednym podręczniku. A znajdować ma się pod górą Turnback w paśmie górskim o tej samej nazwie. Tego pasma nie znaleźliśmy w żadnym innym podręczniku, jednakże wspomnienie, że znajduje się ono na północ od ziem zwanych torturowaną krainą, pozwoli nam je zlokalizować i udowodni, że mamy do czynienia z miejscem kanonicznym. Liczne skarbce umieszczone w kompleksie jaskiń wykup niemal półtorej tysiąca lat temu pewien potężny czerwony smok. W roku płaczących wiatrów, czyli równo w tysięcznym roku według Rachuby Dolin, trzej kapłani Abbathora natknęli się na to ukryte legowisko, podążając tropem rozrzuconych złotych monet, które uważali za rozrzucone przez swego boga bogactwa. Po długiej, bo trwającej rok wyprawie, zawierającej w sobie omijanie licznych pułapek, śmiałkowie dotarli w końcu do sanktuarium. Odkryli, że smok nadal istnieje pod postacią widma, które nie może odpocząć, dopóki jego bajeczny skarb nie zostanie zastąpiony w naturze. Abbathor ukazał się wtedy swoim kapłanom, nakazując im zabrać wszystkich wiernych rozproszonych w okolicy, pomiędzy Morzem Księżycowym, Anarok i Wielkim Lodowcem i sprowadzić ich do legowiska widmowego smoka. To masowe zgromadzenie pozwoliłoby widmu wreszcie odpocząć. Kiedy kapłani wykonali wolę swego boga, Abbathor ukazał się w formie swego awatara i tę trójkę nazwał trzema władcami monet. Nakazał im zbudowanie świątyni ku jego czci, która miała pomieścić zgromadzony skarb. Najprawdopodobniej najcenniejszy w całych królestwach. Tutaj miały trafiać wszelkie nowe bogactwa, które duchowni zdobędą w świecie. Przez kolejne cztery wieki jaskinie zostały w całości pokryte złotem i wysadzone drogocennymi kamieniami. I do końca nie wiadomo, ile tu jest prawdy, a ile manipulacji kapłanów, którzy wymyślili tę historię, by wierni przynosili tam zdobyte złoto. I tym przemiłym akcentem kończymy już filmy o Abbathorze. Ja serdecznie zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału, e, zerknięcia na nasze media społecznościowe, Facebook i Instagram, a także do sprawdzenia naszego Patronite'a. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.